Witamy. Startujemy i zadajecie sobie często pytanie, jak mam dłuższą przesiadkę w danym mieście, to czy warto wyskoczyć na miasto? Wsiadam właśnie na pokład British Airways, lecę do Londynu. Trasa jest potem do Kanady, do Montrealu i mam 8 godzin w Londynie. Czy warto wyjść na miasto? W tym odcinku przekonamy się. A póki co wsiadamy na pokład. Ok, no to wylądowaliśmy. Jesteśmy w Londynie na lotnisku Heathrow. Jest blisko godziny 10. Kolejny lot mamy o 18:05. W zasadzie mamy 8 godzin, które jest do zagospodarowania. Ponieważ w Unii już nie ma Wielkiej Brytanii, na dodatek od 1 kwietnia, a jeszcze tego nie powiedziałem, zbliża się majówka, więc jest koniec kwietnia. Od 1 kwietnia jest obowiązkowa rejestracja w systemie ETA. Kosztowało to na samym początku 10 funtów, teraz chyba to jest 16 albo 15 funtów, więc udajemy się do przejścia. Idziemy na Arrivals, tu. No i od tego momentu uznajmy, jest czas start. Zobaczymy, co uda nam się zrobić w tym czasie, zakładając, że mniej więcej 2 godziny przed planowanym odlotem warto być już na lotnisku. Zostaje nam 6 godzin. Ruszamy w narożniku. O. No dobra, w sumie parę minut później już super sprawa, automatyczne skanowanie paszportu. Wcześniej już byliśmy zarejestrowani, taki jest wymóg, zeskanowane. Także nawet nie wiem ile minut, ale za 2 minuty później czas udać się. Bagaż nie odbieramy, bagaże są od razu nadane prosto do Kanady. Także idziemy szukać metra. Kolejny krok za chwilkę. Kolejne miłe zaskoczenie. Wystarczy kartę przyłożyć i tyle. Zapłacone. I idziemy do metra. Do metra. Może wsiądziemy i zdążymy jeszcze. Chodź, Minia. No niestety, o, taki obrazek. No i dojechaliśmy. Jesteśmy na stacji Tottenham Court Road. Mniej więcej godzinę później. Ważna pierwsza uwaga, na co trzeba właśnie zwrócić uwagę. Te pociągi tak często nie jeżdżą. Jak już siedzieliśmy i mieliśmy 15 minut mniej więcej oczekiwania, to pokazało nam, że kolejna kolejka będzie za godzinę. Więc tak, no troszkę pobłądzone. Więc no to może, jeżeli ma się te kilka godzin, to taka godzina oczekiwania na kolejny pociąg może sporo zjeść czasu. Tak czy siak, zbliża się godzina 11, wychodzimy. Mała zmiana planów, zanim pójdziemy na London Eye, skierujemy się do British Museum.
Także do zobaczenia i coś, mam nadzieję, za chwilkę pokażę z samego miasta, a nie tylko siebie i jak ten szczurek tunele. A tu muzyczka przygrywa. Słychać ładnie. To jeszcze przytrzymam i pokażę, jak to wygląda. Bo kamera robi mi psikusę i się wyłącza. Tego jeszcze nie widziałem ostatnim razem, jak tu byłem. Zresztą chyba w tym miejscu nie pamiętam, że był. Ale za mną żywe obrazy. Gigantyczny ekran, ale to taki potężny. Za chwilkę kilka ujęć więcej, ale powiem wam, wygląda to fantastycznie. Cały sufit jest w takim obrazie. No spójrzcie tylko. Bomba, nieprawdaż? Warto spojrzeć. Jest to zaraz, jak wyjdzie się ze stacji Tottenham Court Road. Kolejka niestety jest za duża, bo to jest tutaj. Jak tam się spojrzy, to jest aż tam się ciągnie. No niestety, my tyle czasu nie mamy. Jest zakaz fotografowania, więc wyłączę. A to w zasadzie był kawałek tylko tej kolejki, bo ta kolejka to jeszcze idzie, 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 idzie. Ale możemy spojrzeć na to, jak wygląda sam budynek. No cóż, może kiedyś dłuższy trip i wtedy jak najbardziej. Póki co niestety tylko obrazek. Double decker niebieski, czyli IKEA. A w tle kościółek. I jakiś umbrella.
No dobrze, chwilę po 11:30 docieramy na Tamizę. Po drodze była wycieczka, kilka wstawek pewnie już wrzuciłem. Dzielnica Soho, masa teatrów, jakieś po drodze muzeum transportu miejskiego było, a tu takie bardzo ikoniczne obrazki. I idziemy do pierwotnego celu, czyli London Eye. Zobaczymy, czy kolejki są długie, bo nie rezerwowaliśmy. A bez rezerwacji w kolejce trochę nam szkoda czasu. No ale jak widzicie, czas jest dobry. 11:30. Pewnie koło 12 będziemy już może nawet i na kole. To co, idziemy dalej. Ja już się uśmiecham, ta kurtka to tylko tak wisi, bo jest naprawdę ciepło, pochmurno, ale ciepło. Przed 12 dotarliśmy, bo wiecie, zaczyna się seria, no nie, no takiego obrazka nie zrobić, takie zdjęcie, takie, że na co chwilę przystanek, ale doszliśmy do London Eye. Sobota, ładna pogoda, to nie mogło się skończyć inaczej. To będzie kolejny punkt, który niestety, ale już coraz bardziej się utwierdzamy, także kiedyś pewnie powstanie dłuższy, nawet może kilka odcinków. Trzeba przyjechać do Londynu na kilka dni, bo tak to się nie da. Fajnie jest wyskoczyć, ale coś skorzystać to ciężko. No sami zobaczcie. No cóż, next time.
Zwiedzania ciąg dalszy. Za mną oczywiście Big Ben i parlament, katedra Westminster, a my pewnie pójdziemy tam, czyli po raz pierwszy pójdę na ten, o kurczę, jak to się nazywało, no tam gdzie premier siedzi, wiecie dobrze. Jak się tam pojawię, to nagram króciutkie, a póki co spójrzcie jeszcze na pięknego Big Bena i okolice. Downing Street number 10. No ale oczywiście dzisiaj sobota i wszystko pozamykane i nic się nie zobaczy. Takie to uroki wyskoku w weekend. I się wyjaśniło, skąd te dzikie tłumy na mieście. Dzisiaj jest, aż spojrzę, upewnię się, żeby King's Day Celebration. Król Karol niestety ma swoje prawa, a że każdy chce być częścią tego świętowania, no to prosto do Londynu. Czas trochę zwilżyć usta, nie ma to jak przyjechać do Londynu i nie usiąść w jednym z tych cudownych zakątków i skosztować piwa. Nie jest to Guinness, ale Guinness jest irlandzki, więc wziąłem sobie jakąś IPA, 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 my mówimy IPA, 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 jak tak pani powiedziała. Mniejsza o to wasze zdrowie, a my tutaj chwilę odpoczniemy, także pomimo tego, że czas agresywny, to mam zamiar również skorzystać i z takich dobrodziejstw tej wycieczki. Na zdrowie.
Atrakcji tego dnia ciąg dalszy. Widzicie te banieczki i widzicie te napisy. Dzisiaj okazuje się, jest maraton w Londynie. Ja tu jestem zupełnie przypadkiem. Pokazuję wam i takie jest motto dzisiejszego odcinka. Czy warto wyskoczyć na kilka godzin, jeżeli mamy długą przesiadkę w Londynie? Czy warto wyskoczyć na miasto? Zobaczcie, jak potrafi to miasto zaskakiwać. Myślę, że odpowiedź... Zrobię potem podsumowanie na sam koniec. Jak już dotrę na lotnisko, mam nadzieję, że nie ucieknie mi samolot. Ale sami widzicie, że no to jest taka pokusa, której trudno się oprzeć i jest to zasadne, żeby z niej skorzystać. Także idę dalej, idę w kierunku Buckingham Palace. A właśnie przywitał mnie. Co prawda jeszcze nie ma biegaczy, no ale same napisy mówią same za siebie, także maraton w Londynie. Why not? A skoro maraton, no to muszą być i zawodnicy, którzy biegną. Chyba to pierwsi po wieku uczestników, sądzę, że to jakaś grupa juniorska. No to popatrzmy chwilę. Jak widzicie, oklaski dopingują tych młodych. A, tu jakiś weteran. Spójrzmy tam daleko. Widać peleton faktycznie obfity. Maratonu ciąg dalszy, a my podeszliśmy pod ikoniczny punkt. Nie może być wycieczki do Londynu bez stawienia się. No właśnie, gdzie? U Karolka, nie? Czyli tam. Tak, u króla Karola. Więc spójrzmy, Buckingham Palace. Kiedyś Elunia. Teraz Karolek. Te wrzaski, które słyszycie, to ten maraton i dopingowanie. Fantastyczny dzień. Pogoda boska. Jak dobrze wiemy, w Wielkiej Brytanii pogoda zmienna jest, ale dzisiaj naprawdę trafiliśmy. Może takiego błękitnego nieba nie ma, ale jest naprawdę wspaniale. Także zaraz ujęcie na Karolka posiadłość.
Zatem ja już jestem na lotnisku, w Toniku siedzę, jest godzina 15, także po 5 godzinach od wylądowania jestem już po wycieczce i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę całkiem dużo można zobaczyć. Bardzo dużo bym powiedział nawet. Co prawda byłem w zasadzie wyłącznie w City. Żadnej atrakcji nie mogłem zaliczyć, bo kolejki dzisiejszego dnia no niestety były przygniatające. Ale warto było. Także polecam. Mi zajęło to 5 godzin. Za 3 godziny mamy odlot. Myślę, że nawet na godzinę przed odlotem można zaryzykować. Także do zobaczenia, a kolejny odcinek już wkrótce, bo to tylko był przystanek przed właściwą destynacją. Do zobaczenia.